Urlop na zagrodzie gospodarskiej jest dla wielu ludzi atrakcyjnym urozmaiceniem oraz ucieczką od obecnie często spotykanej hektyki życia codziennego. Dla dzieci natomiast jest często pierwszą możliwością poznania i polubienia wszystkich facet życia wiejskiego. Rodzinnie prowadzony dom wczasowy Ederbauer znajduje się obecnie w rękach ósmej generacji i odznacza się wyśmienitym położeniem bezpośrednio nad najcieplejszym jeziorem Irsee w austriackim regionie Salzkammergut. Całkowicie nowo wyremontowany ośrodek oferuje duży komfort w formie pięciu przyjemnie urządzonych pokojów dwuosobowych oraz trzech apartamentów z dwoma oddzielnymi sypialniami, łazienką z W C, jak również kompletnie wyposażoną kuchnią z telewizją kablową. Urlop spędzony w domu wczasowym Ederbauer oferuje dużo urozmaicenia. Każdy dzień rozpoczyna się smacznym śniadaniem wzbogaconym we własne produkty. Na terenie domu wczasowego jest sporo atrakcji do odkrycia, które szczególnie zainteresują najmłodszych urlopowiczów. Duży plac zabaw z przeróżnymi mniejszymi i większymi zabawkami gwarantuje dzieciom dużo przyjemności i rozrywki. Przede wszystkim zwierzęta zachwycają zarówno dzieci, jak i dorosłych, które pozwalają się z bliska pooglądać, popieścić i nakarmić. Szczególnością jest również prywatna łąka z miejscem do plażowania oraz bezpośrednim zejściem do najcieplejszego jeziora tego regionu, która należy do dyspozycji gości. Również można skorzystać z drewnianej łódki, która stoi do dyspozycji gości przez cały rok. Sporo gości domu wczasowego Ederbauer korzystają również z licznych atrakcji okolicy, które dodatkowo wpływają na bogaty w przeżycia urozmaicony urlop letni. Wielu z nich odkrywają ten interesujący region jako idealne miejsce urlopowe dla siebie i swoich najbliższych w jednej z najpiękniejszych okolic Austrii przez cały rok. Dom wypoczynkowy Ederbauer nad jeziorem Irsee, wyśmienite miejsce na wypoczynek we dwójkę lub w gronie rodzinnym we wszystkich porach roku.
Mama, ty jesteś śmietnik.
Das ist die beste Apfel auf der Welt.